Stolas.
Stolas.
Stella.
Stella.
Pizda.
Witch.
Wiedźma. Jebany ssący impiechuje fiut. Dlaczego tak nalegałaś na to spotkanie?
Why did you insist on meeting me here?
Ahem! We wanted to properly discuss the terms of this divorce.
Chcemy we właściwy sposób omówić warunki tego rozwodu.
I feel my darling sister deserves a bit more compensation.
Wydaje mi się, że moja droga siostra zasługuje na większą rekompensatę. W końcu zdradziłeś biedaczynę, z pewnością jesteś winien.
After all, you did cheat on a poor thing. Surely you owe.
Andrilfus.
Andrilfus! Cheating implies there was a betrayal.
Zdrada wymaga faktycznej niewierności, a to kobiety gówno obchodzę zarówno ja, jak i to zaaranżowane małżeństwo.
This woman never gave two shits about me or our very much arranged marriage. As far as I'm concerned, this divorce is far overdue.
Jak dla mnie ten rozwód jest wystarczająco spóźniony. Wal się na dziób. Stella, do cholery, przestań utrudniać ten pierdolony teatrzyk.
Stella, for fuck's sake, stop making this harder to bullshit.
Oh, oh dear, this is worrisome.
O mój, to trochę niepokojące. Cholera.
Oh, shit, Stolas, it's really not a good time, buddy.
Stolas, to naprawdę nie jest dobra pora, stary. Przepraszam, że to znowu nie jest dobra pora, Blitzy, ale znalazłem się w dość nieciekawym położeniu.
I'm sorry it's a bad time yet again, Blitzy, but, um, I seem to have found myself in a bit of a sitch.
W tej chwili jestem związany na grzbiecie konia.
I'm tied on the back of a horse at the moment.
Masz szczęście, kurwo.
Lucky bitch.
Cóż, nie, raczej nieszczęście.
Um, well, no, rather unlucky.
Wydaje mi się, że zostałem porwany przez twojego koleżkę kowboja.
I seem to have been stolen by that little cowboy friend of yours.
A którego?
Oh, which one?
Ilu znasz kowboi?
How many cowboys do you know? What does he look like, Your Highness?
Jak wygląda wasza wysokość?
Mm, sexy?
Sexy? To Striker, szefie.
That's Striker, sir.
No do diabła.
Oh, for fuck's sake, can't you just get away?
Nie możesz po prostu zwiać?
Aren't you powerful?
Nie masz mocy?
I believe he has me bound with blessed rope, which limits my ability to free myself, I'm afraid.
Sądzę, iż związał mnie błogosławioną liną, która obawiam się, że ogranicza moje możliwości uwolnienia się.
So I think you should come save me.
Dlatego sądzę, że powinieneś mnie uratować. Cholera, Stolas, dzisiaj nie mogę, przepraszam.
Ah, oh, shit, Stolas, I can't today. All right, I'm sorry. I'm, I'm literally on my way to take Luna in for her very important Helby's S H O T.
Dosłownie jestem prawie u celu, żeby zabrać Lunę na jej ważne w, k, ły, u, c i e.
And it takes years to book an appointment at this place.
A tam zajmuje lata, żeby dostać termin. Pięć czekałem na ten, więc wiesz, dużo działała w terenie, więc musi to dostać.
Took five for me to get this one, so, you know, and, and she's been doing a lot of field work, so, you know, she needs it.
Oh, haha, well, I do agree that is very important, but I...
W pełni się zgadzam, że to naprawdę ważne, ale ja...
You shut up already?
Mógłbyś już tulić dziób?
I can hear you, by the way.
Poza tym wszystko słyszę.
Don't worry about your lanky birdie.
Nie martw się o tego wychudzonego ptaszka. Jest w dobrych rękach.
He's in good hands.
Oh, shit.
O kurwa.
Am I in danger right now?
Czy ja jestem w niebezpieczeństwie?
God damn it.
Szefie, pozwól mi to załatwić z Moxem.
Let me and Moxie handle this one.
Okay, are you two sure that you got this alone?
Jesteście pewni, że dacie radę? Jasne, że tak, szefie.
We can do it, sir.
Razem stanowimy zabójczą mieszankę, a oboje mamy rachunek do wyrównania z tym kutasem.
Together, we are a lethal combo. And we both have a score to settle with that dickhead.
Dobra, ale szybko.
All right, well, hurry.
Stolas brzmi, jakby wpadł po uszy w jakieś gówno, a znając styl tego gościa, stawiam całą kasę, że jest w gniewie.
Stolas sounds like he might be in real shit this time, and knowing that guy's aesthetic, my money's that he's in wrath. Now get your asses down there and look for some cowboy crap or something.
A teraz ruszajcie tam tyłki i szukajcie tego kowbojskiego fiuta czy coś.
Chodź, Luni, zaraz będzie po krzyku, okej?
Come on, Looney. Come on, this will be over lickety-split, all right?
Na Jezusa na patyku.
Christ on a stick of all the days for him to get his stupid feathered ass kidnapped.
Ze wszystkich dni, jakie mógł wybrać na porwanie tej opierzonej dupy, czekałem pierdolonych pięć lat na tą wizytę.
I have waited five fucking years for this appointment.
Chuj mi w tą moją ciasną, czerwoną dziurę.
Fuck me and my little red hole! Hi, the fuck you looking at?
I na co się gapi?
Hey, toots.
Heja, dupeczko, jestem tu po W, K, Ł, U, C, I, E dla mojej Luni Tuni.
I'm here for that uh, S H O T for my Looney Tooney.
Że co?
The what?
Po G, U, W, N, O, która moja córka musi dostawać co roku, ale wy, sy, k, u, r, w, y, syny dajecie termin tylko raz na pięć lat.
Ugh, the B U L L shit that my daughter has to get every year that you M O T H E R fuckers only allow us to schedule every five years.
Jak kurwa można to tak zjebać? Co, cipko?
How the fuck you fuck up that bad anyway, titty haver?
Oh, I can't spell.
Nie umiem literować. Ani czytać.
I can't read either.
The hell be shot, you fucking really can't say that word anymore.
Chyba cię coś postrzeliło, ty poważnie nie mogę tego powiedzieć. Wizyta jest na Blitzo.
The appointment is under Blitz.
Nie widzę żadnego Blitzo na liście.
Um, I don't see any Blitz on the list.
With an O.
Z O jest nieme, ty jebana.
It's silent, you fucking
Oh, an O!
To o, właśnie tutaj. Tak, tak.
Right here. Yep, yep.
Blitzo, Blitzo.
Blitzo.
Za chwilę będziemy gotowi na jej przyjęcie.
Blitzo. Yes, well, we will be ready for her in just a bit.
Na razie proszę usiąść, panie O.
Please take a seat, Mister O.
Super.
perf. Oh, don't worry, Looney.
Nie martw się, Luni, to tylko mały wytrysk ze strzykawki.
It's okay. It's just one little prick. You won't feel it.
Nic nie poczujesz. Ej, nie mów tak.
Ew, don't say that.
To brzmi wulgarnie.
It sounds vulgar.
Słucham?
Excuse me?
Zboczeniec.
Pervert.
He's galloping over the dusty plains. Even the cacti know his name. If you don't wanna die, don't cross his path. The best assassin in the ring of wrath. He's Striker. He's Striker. Sure shooting, darn tootin', his name is Striker.
Gonna bring that bird back to his lair.
With his magic rope and his western flair. He's very good at causing pain. And he loves to ride on the choo-choo.
Dirty dealing.
Prince stealing. He's a villain, Striker. He's fast and strong and tall and mean. The foulest imp you've ever seen. He'd break your bones to hear him crunch. He likes to eat pate for lunch. He's
Striker. Oh, yeah, yeah, yeah. He's Striker. He's Striker. He's...
Zamknij się. Próbuję wykonywać swoją robotę. Przyłazicie i śpiewacie o mnie milion jebanych razy. Zostawcie mnie, idioci. Jak ktoś może dostać własną piosenkę?
How does one get their own theme song?
So, nice weather we're having, huh?
Więc... ładną pogodę mamy, co? Spójrz, mamusiu, wpuścili tu nawet taką ropuchę. Jak ty mnie właśnie kurwa nazwałeś?
The fuck did you just call me?
To niekulturalne mówić tak komuś prosto w twarz, skarbie.
It's not polite to call them that to their face, honey.
Poczekaj, aż będziemy w samochodzie.
Wait until we're in the car.
Masz ze mną problem, dziwko?
You got a problem with me?
<gasps> There is a child present, you filthy Rathian.
Tu jest dziecko, obrzydliwy wiechu z gniewu.
Oh, I am not from Wrath, bitch.
Nie jestem z gniewu, dziwko. Ponadto moje dziecko też tu jest i myślę, że nie jest zadowolone z faktu, że wyzywasz jej ojca.
Also, my kid's here too, and I don't think she would appreciate you calling her father things.
Epitetami. Czy jest możliwość przełożenia wizyty na porę, kiedy kręci się tutaj mniej bezrobotnego motłochu?
Is there any way we can reschedule for a time when less of the unemployed rabble are out?
Oh, please, I bet the hardest work you ever done is convincing your husband that little shit's his.
No błagam, założę się, że najtrudniejszą rzeczą w twoim życiu było przekonanie twojego męża na to, że to małe gówno należy do niego.
Oh, yeah?
Tak?
And what do you do that's so important?
A co ty robisz takiego ważnego?
Me?
Ja morduję ludzi.
Oh, <laughs> I kill people. How does a two for one special sound, whore?
Jak brzmi oferta dwa w cenie jednego, dziwko? Panie O, doktor zobaczy teraz pańskiego hounda.
Mister O, the doc will see your hound now.
Cholipka, zatankuję paliwo, Mili.
I'll grab the gas, Millie.
Idź i zobacz, czy ktokolwiek widział gdzieś Strikera.
Go and see if anyone's seen Striker anywhere.
Hej, pedałku, ukradłeś mi kapelusz.
Hey, queer boy! You stealing my hat? What?
Co? Ten sam kapelusz.
Same hat.
Wybacz, żona właśnie założyła mi ten kapelusz na głowę.
Oh, sorry. My wife just put this hat on my head.
No wiesz, ponieważ było gorąco.
You know, because it was outside.
Ten sam kapelusz.
Same hat.
Więc tak to załatwimy, co?
So we're doing this, huh?
Cześć, chłopcy.
Howdy, boys.
Widzieliście, jak ten skurwysyn przyjeżdżał tędy?
Seen this motherfucker riding round here?
He's galloping.
No, no, no singing.
Nie, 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 nie. Bez śpiewania tylko.
Just a yes or no, please.
Tak lub nie. Proszę. Tak, mieszka na tych złych ziemiach, w starym tunelu kolejowym w pobliżu szybów kopalnianych. Strasznie wyjęty spod prawa, nie możecie go nie zauważyć. Dziękuję uprzejmie. Pospiesz się, Mox. Mamy trop. A więc moja żona ci za to zapłaciła, co?
So, my wife paid you for this, hmm?
Poświęcona kukła by nie wystarczyła?
Wouldn't a holy bullet have sufficed?
Czy też nie było cię na nie stać?
Or could you not afford those?
Zapłacili mi, by traktować cię iście po królewsku.
I was paid to give you the real royal treatment.
Twoja żona naprawdę musi cię nienawidzić.
Your wife must really hate you.
Nawet nie masz pojęcia.
You have no idea. So, train tracks?
Więc tory kolejowe? Serio?
Really?
To nie jest już trochę przereklamowane?
Seems a bit cliché, doesn't it?
To klasyka.
It's a classic.
Ta gigantyczna statua ciebie samego to też klasyka, czy?
Is the giant statue of yourself also a classic, or...
Serio, teraz chcesz mnie oceniać?
Are you seriously judging me right now?
Jestem po prostu pod wrażeniem, że tak bardzo chcesz sam sobie obciągać.
I'm just impressed you seem to want to suck your own dick this badly.
Look, not every ring is some fancy-ass city with some fancy-ass mansion that only fancy-ass royals get to live in.
Słuchaj, nie każdy krąg to jakieś wypasione miasto z jakąś wypasioną rezydencją, na którą mogą sobie pozwolić tylko wypasieni arystokraci.
Some of us have hard lives to live.
Niektórzy z nas mają znacznie cięższy kawałek chleba, a niektórym z nas odbiera się wszystko, na czym im zależy, dzięki takim chujom jak ty.
And some of us have everything we care about taken away by fuckers like you.
I have no...
Nie mam. Ty, nawet nie próbuj mnie wychujać.
You don't get to talk over me.
Nie muszę słuchać twojego pierdolenia.
I don't have to listen to your bullshit.
Jedyne, co arystokracja próbuje zrobić, to nas wychujać.
All royals ever do is try to talk over us.
Nie kłopocz się z tą małą sztuczką z oczami. Te liny nie pozwolą ci nic zrobić. Coś jeszcze do powiedzenia, wasza wysokość?
Got something to say about that? Your Highness.
Cóż, chyba zapominasz, że sam pracujesz dla arystokracji. Właśnie, teraz. Blitzy traktuje mnie w łóżku ostrzej niż ty. Niezła próba. Nóż Blitza jest większy i wchodzi o wiele głębiej. Tak, mądralo? Kiedy rozpruję ci kark i pozwolę udławić się swoją własną błękitną krwią, nie będziesz warty więcej niż nagrobek, pod którym zostaniesz pochowany.
Be worth any more than the tombstone you'll be buried under.
Blitzy mi mówi znacznie gorsze rzeczy z ostrzejszymi przedmiotami przy gardle. Witaj, Bingo. A to musi być Tuna. Luna, tak. Możesz się pospieszyć, proszę. Nie jest fanką zastrzyków, więc lepiej zrób to szybko dla naszego dobra. Daj spokój, nie może być aż tak źle. Codziennie widzę hellhoundy i nie zdarzyło się, by któryś z nich spowodował jakikolwiek problem. Ta, właśnie to mówiłem ci, kretynie. To wcześniej ten zabójca. Czy to twoje dzieło? Masz mnie. O ty głupiutka ty. Ale wiesz, że jeżeli twój mąż umrze, to nie skończy się to dla ciebie za dobrze. Będzie martwy, więc czemu nie? Ponieważ, moja droga siostro, już wydałaś na świat potomka. Kiedy umrze, wszystkie jego obowiązki, jego pozycja, jego legiony, wszystko to przejdzie na Wiję. Więc jeśli byś go zabiła, to... Śmiałabym się w pień. Nie ty głupia kurwo, nic byś nie dostała. Masz naprawdę sporo szczęścia, że jesteś tak atrakcyjna. To sugerujesz, że co mamy zrobić? Nie zostawi mi niczego z własnej woli. Nienawidzi mnie prawie tak samo jak ja go. Cóż, ten rodzaj sytuacji jest niezwykle rzadki. Nikt z Goecji wcześniej się tak nie zachowywał, ale z nim przy życiu mamy opcję, okazję. A wieczność to długi czas, moja droga. Poczekajmy na odpowiednią chwilę i szansę, aby zyskać przewagę. Ale tak bardzo chcę, żeby zdechł. I tak będzie. W swoim czasie, moja ty gniewna jędzo. Ale najpierw cierpliwości. No dalej, odwołaj tą zawszaną przybłędę. Cóż, to było całkiem zabawne, ale każda dobra rzecz kiedyś się kończy. Jaka szkoda, że nie zobaczysz już swojego dziecka.
You won't see your kid again.
Ani słowa o mojej córce. W końcu trafiłem w czuły punkt, co?
Finally hit a nerve, huh?
Przysięgam, że jeżeli kiedykolwiek się do niej zbliżysz, zniszczę cię.
Big talk, but just that.
Gadanie i tylko to. Jakieś ostatnie słowa, Goecja?
Any last words, Goetia?
Blitz, zaraz. Mówiłem, że Rodeo Clown dzisiaj się nie zjawi. Nikt się nie zjawi.
Nobody is coming. Hello?
Zmiana planów, skarbie. Potrzebuję chuja żywego. Tak jakby jestem w połowie zabijania go.
I'm kind of in the middle of killing him.
Cóż, to przestań. Potrzebujemy go żywego, aby pozamykać pewne sprawy. Zapłacę ci więcej, jeżeli go oszczędzisz i dostarczysz do nas. Tak, madam.
Yes, ma'am.
Cudownie. No cóż, dobra wiadomość dla ciebie, ptaszyno.
Well, good news for you, Feathers.
Twoja królewska pizda nie chce już twojej śmierci, ale nie powiedziała, w jakim masz stanie być.
Your royal says she don't want you dead no more. But she didn't say what condition you had to be in.
Myślę, że czerwone ślepka mogą być całkiem przyzwoitym trofeum.
I think these redheads might be a pretty trophy.
Przecież nie możesz już mnie więcej zobaczyć, czyż nie?
Can't have you seeing me again, can we? Hmm?
What you think about now? What you think is gonna go down back here? What you think about now? For you right out real clear, real clear.
Pamiętam, jak łatwo jest wydusić z ciebie życie.
Choke the life out of little one.
Mocniej. Ty kowbojska szmato. O cholipka, musimy go zabrać do szpitala.
Oh, good.
Dobrze, naprawdę wam się udało.
You guys actually managed to... Oh!
Szefie, wszystko w porządku?
Are you okay? Oh, peachy. Yeah, no, today's been wonderful.
Świetnie, naprawdę dzisiaj było cudownie. O co kurwa chodziło?
What the fuck was that about?
Stolas został ciężko ranny.
Stolas got hurt bad.
Stolas został co?
Stolas got what?
Jak?
How?
Jego da się zranić?
He can get hurt?